No cześć, z tej strony Neyvard. W Path of Exile bardzo ważnym elementem jest currency. Opiera się na nim cały handel oraz crafting, więc zanim przejdziemy do tych zagadnień, warto wytłumaczyć, jak ono działa, i zajmiemy się tym właśnie dzisiaj. Na koniec powiem też pokrótce, jak działają Divination karty. Przejdźmy więc do konkretów. Rodzajów currency w Path of Exile jest bardzo wiele, dlatego dzisiaj zajmiemy się tymi najbardziej podstawowymi, z którymi do czynienia mamy najczęściej i to na początek powinno wystarczyć. Tak więc po kolei Orb of Transmutation. Ma on za zadanie ulepszyć normalny item w item magiczny, który może mieć jedną albo dwie statystyki. Jeżeli taki przedmiot ma jedną statystykę, możemy dołożyć tutaj kolejną za pomocą Orb of Augmentation. Orb of Alteration służy nam do tego, żeby wszystkie statystyki, które są na magicznym przedmiocie, przerolować na inne. Jeśli mamy już item magiczny, możemy go za pomocą Regal Orba ulepszyć na item rare, dodając jedynie jedną statystykę. Tak więc ten item po tym będzie miał trzy. Jeżeli mieliście wcześniej tutaj tylko jednego moda, to doda to nam tylko jedną statystykę i łącznie będą to dwie. Czasami na górze przedmiotu znajdują się jakieś implicity, w tym przypadku będzie to Fire i Cold Resistance. Możemy zmienić tą cyferkę, jeśli klikniemy sobie Alt, widzimy, że jest tutaj granica od dwunastu do szesnastu i za pomocą Blessed Orba możemy ją przerolować. Orb of Scouring służy nam do tego, żeby item wyczyścić. Zamienia on go z powrotem w normal item. Orb of Alchemy może nam zrobić z itemu normal item rare, który będzie miał od czterech do sześciu statystyk. Orb of Binding ma bardzo podobne działanie, jednak on tworzy nam rare item z, jeżeli to jest oczywiście możliwe, czterema zlinkowanymi socketami. Na ringa to oczywiście nie zadziała, więc możemy sobie to kliknąć przykładowo na jakąś zbroję. Teraz pora na inny rodzaj currency, czyli takie, które odpowiada za quality. Możemy mieć quality na naszych flaskach, co zwiększa nam zazwyczaj ich duration albo, tak jak w tym przypadku, ilość many, którą będziemy regenerowali. Do tego służy nam Glassblower's Bubble. Gemcutter Prism dodaje nam quality na naszych gemach. Gemy mają różne działanie, jeżeli chodzi o to quality. W tym przypadku na Tornado Shocie jest to Increased Projectile Speed. Armorer's Scrap służy nam do podniesienia quality na naszym armorze, czyli rękawiczkach, hełmie, body armorze, czy też butach. Zwiększa nam to, co jest na implicicie, czyli w tym przypadku będzie to armor, którego obecnie mamy sześćset siedem, a po dodaniu quality będzie go trochę więcej.
Blacksmith's Whetstone dodaje nam natomiast quality na naszej broni i podobnie, tak jak w tym przypadku mamy od stu jeden do stu trzydziestu siedmiu physical damage'a, po dodaniu quality będzie tego więcej. W ten sposób wszystkie te itemy, które zaprezentowałem, mogą mieć dwadzieścia procent quality i nie można tej liczby podnieść tymi podstawowymi rodzajami currency. Dalej mamy Jeweler's Orba. Służy on do rerolowania ilości socketów, która jest na danej części ekwipunku. Jeżeli chodzi o bronie dwuręczne albo body armor, może być to sześć socketów, natomiast jakieś rękawiczki, hełmy i tak dalej będą to już cztery sockety, na jednoręczne bronie trzy. Warto wspomnieć, że w tym przypadku to, ile quality mamy na danej części ekwipunku, ma znaczenie. Im więcej tego quality, tym przeważnie łatwiej jest zrobić z tego przedmiotu sześciosocket lub też sześciolink, czyli sześć zlinkowanych ze sobą socketów, do czego używamy Orb of Fusing. On reroluje nam właśnie te linki, które mamy na naszym przedmiocie. Jeżeli boicie się, że przeklikacie powiedzmy te sześć socketów, nie musicie się obawiać, nie da się tego zrobić. Jeżeli weźmiemy takiego Jewelera i zaczniemy nim bardzo szybko klikać na nasz body armor, gdy tylko uda nam się tutaj zdobyć sześć socketów, cały licznik się zatrzyma i nie będziemy mogli tego przekręcić, żeby tą ilość zmniejszyć, tak więc można klikać jak szybko się tylko chce. Jeżeli chcemy zmienić kolory na naszym gearze, potrzebny nam do tego Chromatic Orb. Pamiętajcie jednak, że to, jakie kolory tutaj trafimy, jest powiązane z atrybutem, który jest wymagany do danej części gearu. Jeżeli w tym przypadku mamy tutaj sto dwadzieścia cztery strengtha, znaczy to, że dużo częściej będziemy tutaj dostawali czerwone sockety niż pozostałe dwa kolory. Orb of Annulment służy do tego, żeby z itema, który jest rare albo magic, usunąć jeden randomowy modifier. Exalted Orb natomiast działa odwrotnie. Jeżeli na przedmiocie nie mamy wszystkich sześciu możliwych statystyk, możemy kliknąć sobie Exalta i dodać jedną losową statystykę. Na sam koniec zostawiłem Chaos Orba oraz Divine Orba. Najpierw omówię, jak one działają, a później powiem, dlaczego zostawiłem je właśnie na koniec. Chaos Orb służy do przerolowania wszystkich statystyk, które mamy na itemie Rare.
Divine Orb natomiast służy nam do tego, żebyśmy wszystkie statystyki, które na itemie mamy, przerolowali pod względem wartości liczbowej. Jeśli klikniemy sobie Alt, możemy zobaczyć, jakie widełki liczbowe tutaj mamy. W przypadku przykładowo Fire Resistance'a jest to od dwunastu do siedemnastu i właśnie w tych granicach nam Divine Orb może przerolować tą liczbę. I teraz dlaczego zostawiłem je na koniec? Chaos Orby oraz Divine Orby są rodzajami currency, których najczęściej używa się w przypadku trade'u. Zazwyczaj chaosy są do tych nieco tańszych itemów, a Diviny już do tych bardziej drogich. Na samym początku ligi za parę chaosów dosłownie możemy dostać naprawdę fajne części gearu, tak więc zdecydowanie nie chcemy ich klikać na losowe podniesione itemy z ziemi, żeby po prostu może trafić coś lepszego. Natomiast jeśli chodzi o Divine Orby, one są już używane w przypadku itemów, które naprawdę mają większą wartość. Currency oczywiście możemy rozmieniać i na samym początku takiej ligi powiedzmy, że Divine może być warty trzydzieści czterdzieści chaosów, natomiast ta wartość bardzo szybko rośnie i dochodzi przeważnie do ponad stu, stu pięćdziesięciu, nawet dwustu chaosów. Dlatego też Divine Orby warto trzymać i inwestować w jakiś gear, który jest zdecydowanie potrzebny do naszego buildu. Obok mam jeszcze siedemnaście Exalted Shardów i dziewiętnaście Annulment Shardów, tylko po to, żeby pokazać, że niektóre rodzaje currency mają swoje shardy. Działają one w ten sposób, że gdy uzbierzemy takich Exalted Shardów na przykład dwadzieścia, to oznacza, że ten cały stack zamienia się w jednego całego Exalted Orba. Wcześniej nie możemy nic z nimi zrobić, nie są one w żaden sposób użyteczne, musimy poczekać, aż uzbiera się ich dwadzieścia i dopiero wtedy zamienią się one w całego Exalta. Currency oczywiście ma swój stash tab, do którego wędrują wszystkie te itemy w swoje odpowiednie okienka, tak więc pomaga to znacznie w organizacji. Chciałem dzisiaj wspomnieć o jeszcze jednym rodzaju przedmiotów, jakim są Divination karty. Gracz dość często ma z nimi do czynienia i może je spotkać też w kampanii. Ich działanie jest bardzo proste. Każda karta oferuje nam jakiś item, co widzimy na jej miniaturce. Jest tam też napisane, ile kart potrzebujemy, żeby zebrać cały set. Dopiero wtedy będziemy mogli ten przedmiot odebrać. Robimy to rozmawiając z odpowiednim N P C. Może to być Tasuni w czwartym akcie albo Lily w waszym hideoutie. Rodzajów kart jest bardzo dużo i nie sposób wymienić ich wszystkich. Tak naprawdę większość itemów, które znajduje się w grze, można dostać właśnie z karty. Jednak niektóre rodzaje są naprawdę rzadkie i mogą wypaść tylko w określonych miejscach. I tak naprawdę na ich temat to już raczej wszystko. Nie kryje się tutaj żadne ukryte działanie. Tak jak mówiłem, jest to bardzo proste, wystarczy, że zbierzecie cały stack i wtedy możecie odebrać to, co macie na nich napisane.
W dzisiejszym filmie to będzie wszystko. W kolejnej części porozmawiamy o handlu w Path of Exile, wycenie przedmiotów oraz loot filtrach. Jeśli coś dzisiaj było niejasne i macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy. Możecie zostawić lajka i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić moich kolejnych filmów związanych głównie z Path of Exile jeden i dwa. Zapraszam Was również na mojego Twitcha, do którego link jest w opisie. Ja się na dzisiaj żegnam, na razie, cześć!